Miras, nie Boćkowo, tylko Goćkowo. Jak jesteś przy Boćkowie, to jedź prosto, będzie drogowskaz na Goćkowo. I jak dojedziesz do Goćkowa, to pierwszy dom po lewej stronie, brama będzie otwarta.
A ty jesteś pewien, że jest sens tam jechać? Mam nadzieję, że na darmo kilometrów nie zrobiłem.
Nie no, coś ty zgłupiał. Przecież wiesz, że ja wtyki mam, więc się nie martw. Dobry sprzęt to będzie. Yy, ja kończę, bo kobieta mi spokoju nie daje.
No więc co? No co, no witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy obejrzeć jakąś maszynę, ale jaką to nie zdradzę. Na miejscu się dowiecie, może mi się przyda ona na gospodarkę. Znaczy się przydać przyda, tylko co to będzie, czy to będzie truchło na kołach, czy coś lepszego. Pierwszy raz jestem w Boćkowie, mimo że byłem kiedyś w Dalszynie. To jest wioska obok, jak się prosto jedzie. Ale jakoś nigdy nie zdarzyło się, aby jechać przez Boćkowo. Się zastanawiam, czy tu tylko nazwa miejscowości została, czy jak, bo tu nigdzie żadnych gospodarstw nie ma, to chyba jakieś zadupie jest, zboża tutaj rosną, ale porośnięte herbapolem są, bynajmniej to jedno, a jak zresztą to nie wiem. Zresztą co nas to obchodzi, jedziemy do tego Goćkowa.
Witam, to pewno z panem rozmawiałem przez telefon. Zapraszam, podejdziemy do prasy i wszystko opowiem.
A takie pytanie, te prasy są warte, czy takie se?
Eh no, wie pan, wszystko zależy od tego, ile ma się hektarów. Tak jak tutaj na te moje hektary to już ciężko było się wyrabiać ze wszystkim, ale mam ich dużo, więc to wiadome, że czasowo już się nieciekawie robiło.
Ja tam mam tyle, co kot napłakał, niecały hektar mam z łąką, hektar może będzie.
Ło, panie, i pan prasę bierze na taką ilość ziemi, a pan to z czego głównie żyje?
A co, chcesz mnie pan okraść, czy co?
Niespokojnie, tak tylko pytam.
Z usług koszenia zboża żyję, muciek też mam sześć, więc jakiś tam pieniądz mam zawsze.
A z daleka pan?
Z Tanasówki.
Kurde, to trochę daleko. Nie chciałby pan może przyjechać na usługę? Mam ponad dwadzieścia hektarów do skoszenia, dokładnie to dwadzieścia jeden.
Jak zapłacisz pan więcej oraz opowiesz pan prawdę o tej prasie, to się zastanowię, bo czterdzieści dwa kilometry w jedną stronę bizonem to dobre ponad dwie godziny drogi.
Jasne, nie ma problemu. Więc prasa jest z roku osiemdziesiątego szóstego. W zeszłym roku miała wymieniane wszystkie pasy. Łańcuchy, opony z marki premium są założone, bo telleborgi dwie sztuki, sznurek podaje ładnie, zapychać się nie powinna. Ale to trzeba jechać spokojnie, a nie szaleć.
Moim zdaniem mniej jest z nią problemów niż z tą Z dwieście sześćdziesiąt jeden. Szerszy podbieracz tutaj jest, więc po bizonie nie ma problemów z tym, aby zbierać słomę. Bynajmniej ja nie miałem. Więc no, węże tutaj też są, e, panie, żebyś go czasem nie odpalił.
Spokojnie, nic nie odpalę.
No, mam nadzieję, więc wracając, kabel od świateł jest tu gruby. Tak samo przewody od hydrauliki też są grube, ale to jest bardziej jako ciekawostka niż jakby miało coś to zmienić. Co tu jeszcze mogę dodać? No, sznurek jest tutaj nowy, więc nie trzeba zmieniać też, no, ogólnie to prasa, jak widać. Czy ty masz, chłopie, pięć lat, po co się bawisz, jak nie twoje, a później nie wie, jak wyłączyć.
Przepraszam, tak mi się zaciągło.
Jak ci zaraz kopa w tyłek dam, to zobaczymy, kto będzie taki mądry. Prasa no na sznurek, bo tu innej technologii to ta prasa nie miała, elektrykę powinna mieć sprawną. Nie zaglądałem do niej, ale powinno wszystko świecić. Dobra, panie, ja na chwilę idę, bo sąsiad coś chciał, aby przy płocie z tyłu poprawić. Jak będziesz pan umiał, to uruchom pan tą prasę. W razie co wszystko będę widział, bo będę koło pola tu.
Dobra, to teraz jak mamy chwilę czasu, to sobie przy okazji tego Ursusa obejrzymy. On może być z końca minionego ustroju albo z początków naszej kochanej i wspaniałej demokracji. No ciągnik na pewno wygląda nowocześniej niż taka dziewięćset dwanaście. Na zbyt skomplikowanego on nie wygląda. Tu jakieś dwie wajchy na krzyż, tu na moje lewo od podnośnika też jest wajcha, kabina też pewno lepiej wygłuszona. Nie powiem, ciekawa konkurencja dla dziewięćset dwanaście. No to co, odpalimy tego Ursusa i zajrzymy pod wszystkie blachy, jak tam wygląda sytuacja. W razie gdybym kupił tę prasę, bo jeszcze się muszę zastanowić, czy ją kupię, to będzie raczej jako taka doświadczalna, aby zapoznać się z tym i tamtym, aby wszystko działało i się nie zepsuło. Nie jestem zbytnio ufny temu, że podbieracz opuszcza się ręcznie i do tego trzyma się to na takim łańcuchu. On jest z tej i z drugiej strony, ale mimo wszystko jakoś podejrzane mi się to wydaje. Tam i jakieś łańcuchy są, tłoki do podnoszenia klapy też najgorzej nie wyglądają. Ale czy to warto się pchać w taką prasę? Jest to dobre pytanie. He, będzie się trzeba nad tym zastanowić. Dobra, teraz gdzie ten cały wałek się włącza, to jakaś technologia jest, to będzie ta wajcha na lewo? Kurde, coś nie chce iść, co to się stało? Oj, poszła, aż ciągnik bujło. Ale jaki ten ciągnik jest głośny, dajcie spokój. Tak patrzę i patrzę na tą jakże cudną prasę i nie widać, aby tu z nią były jakieś mankamenty, nic nie stuka, nic nie puka. No może to jakaś dobra prasa jest faktycznie, nie wiem, w gminie chyba nikt takiej prasy nie miał, a jeżeli miał, to musiał mieć potajemnie, bo nie przypominam sobie u nas takiej prasy. Były te Z dwieście trzydzieści, ale takich jak ta, to sobie nie przypominam.
Więc ile pan byś ewentualnie chciał za tą prasę? I powiedz pan, co jeszcze chcesz, bo widzę, że próbuje pan coś powiedzieć.
No prasę bym za piątkę mógł opchać, a chcę się zapytać, czy nie chce pan na usługę przyjechać i wykosić te moje hektary? Bizona będzie mógł pan zostawiać u mnie na podwórku. Mam świadomość, że pan z daleka i że będę musiał zapłacić więcej, bo to trochę kilometrów jest, ale mimo to chcę wziąć kogoś innego, bo ci z mojej wioski nie chcą przyjechać, trochę by zarobili, ale nie, bo nie mają czasu. Więc co pan na to? Zgadza się pan?
No wiesz pan co, no teoretycznie mogę przyjechać, bo zostały mi dwa małe poletka do skoszenia, to tam nie wiem, jutro lub pojutrze bym skosił. Chętnych na razie nie ma, bo u nas w tym roku zboża mozolnie dojrzewają. Jeszcze zielonizna niektórym odbiła, więc mogę się zgodzić, ale to jeszcze musiałby pan dzwonić i się pytać, jak z koszeniem stoję, bo jak już wykoszę, to mogę śmiało tu do Goćkowa przyjechać. A te pola to w Goćkowie są, czy trochę rozsiane są?
Powiem tak, są rozsiane trochę jest w Boćkowie, Dalszynie, Kniżu i tu w Goćkowie są.
E to jeszcze takiej tragedii nie ma. No to dobra, panie, wykosić wykoszę, ale z prasą to się zastanowię, bo to moja pierwsza prasa będzie.
Dobrze, wszystko rozumiem, dobra. To ja przygotuję przyczepy, prasę schowam do stodoły, aby pod chmurką nie stała i będę czekać.
No to dobra, jesteśmy dogadani, ja zadowolony i pan zadowolony.
No dokładnie, a wejdzie pan jeszcze na kawę, tyle czasu pan jechał. To odpocznie pan chwilę.